Dobra, e, przejdziemy się teraz jeszcze po tym, po High Mountain dookoła, bo potrzebuję jeszcze do mojego portfolio umiejętności. Potrzebuję jeszcze nic innego jak e, Foxflower, żeby odblokować możliwość lepszego zbierania Foxflowera. Zobaczcie, czy jeszcze coś potrzebuję tutaj. Corruption Essence. Alchemia. Alchemii zrobiłem, będę musiał to oddać. Herbalism. Dream Leafy tu będę musiał zrobić. Co to jest? Obtain six from Withered in Azsuna. Uuu. Ja będę musiał to podnosić w takim razie. Te, te, zrobię teraz te e, profesjowe questy na alchemię, wiecie? Bo ja też muszę ruszyć tą alchemię i tak dalej, a bez tego, no mówię, trochę przypał będzie. Gdzie Mimiron Hunterem? O kurde, Mimiron, kurde. A właśnie Mimirona Hunterem mógłbym teoretycznie pójść zrobić. Zobaczymy, zobaczymy, jak to będzie, kurde. Większa szansa zawsze będzie. Przejdźmy się jeszcze kawałek, spróbujmy jednego Foxflowera znaleźć. Z tym Foxflowerem jest w ogóle fajna mechanika. W momencie, gdy zdobywamy jakieś tam zasoby w Legionie, to jest szansa na to, że wyskoczy nam coś. Jeżeli na przykład kopiemy skałkę, może nam wyskoczy bazyliszek, zabijemy go, dostajemy dodatkowe jakieś tam surowce. I to są różne, na przykład w przypadku e, herbalizmu jest tak, że czasem wyskoczy wam jakiś kwiatek, czasem wyskoczy wam jakiś wither, który zbierał te kwiatki. No i jest jeszcze fajna mechanika z Foxflowerem, że autentycznie wyskakuje wam taki lisek. Jak będziecie za nim biec, to będziecie dostawać kwiatki, trzeba po prostu biegać za nim, to śmieszna sprawa jest.
The Drogbar are assaulting Thunder Totem, and too many of my forces have been drawn off to engage with the Legion.
Nie dropniesz Mimirona, to, to już wiemy. Jak tam twoje Thunder Fury? Zamierzasz dzisiaj robić?
Can you assist us, champion?
Tak, jestem zapisany na instancję w tym momencie. Mam siedem minut, teoretycznie powinno mi już znaleźć na normala. Chciałem to farmić w taki bardziej konwencjonalny sposób, zebrać grupę, ale na razie mam co robić po prostu. Dookoła jest pełno questów, więc sobie pofarmię któregoś razu. Musiał zaraz pójść zrobić sobie jakąś bułeczkę, bo jestem naprawdę głodny. Tak kurde. Czuję głód! Taki właśnie miałem plan. Aż tak Warcraft trzy. Mówię, że ci poleci. Zobaczymy, zobaczymy. Na razie tego Foxflowera nie mogę żadnego znaleźć. Nie ma żadnego Foxflowera? Halo. Jeden tylko mi poleciał. Teraz nie chcą lecieć. Ile miałem subów na Twitchu przed promocją? Jakoś tak sto pięć, coś koło tego. Z miningu nie masz money i z inżynierii? Znaczy z inżynierii nigdy nie było jakoś kasy za bardzo, a z miningu teraz jest coraz mniej pieniędzy, ale... Znaczy wiecie, weźmy sobie teraz troszeczkę tak perspektywę, gdzie za czasów Wrath of the Lich King Kiedyś latałem po Storm Peaks i kopałem sobie skałki. E, nie, nie, zbierałem her herby e, i zdobywałem tam Lich Bloomy i Ice Thorny. Ice Thorn i Lich Bloom się nazywało. I tam za stack na przykład Lich Bloomów chyba był dwadzieścia golda za stack. I za stack Ice Thornów było chyba po czternaście golda. I na tym się zarabiało. A teraz, jakby nabrać perspektywę, inflacja i tak dalej, mamy za jedną skałkę, tak naprawdę za jeden Leystone macie trzynaście golda. Gdzie macie na przykład za Felslate'y macie po trzydzieści golda dalej, nie? Choć jeżeli chodzi o herbalizm, to herbalizm jest o wiele lepszy do zbierania. Foxflower, dawaj questa. Kurde. Tu na, na tych zielonych, tych właśnie polankach wydaje mi się, że będzie dużo. Vengeance moves with the Gilneas Brigade. Nigdzie nie ma? Kurde. Są jakieś wyznaczone spoty, tak mi się wydaje, gdzie te Foxflowery się spawnią, bo to, to jest niemożliwe, że ich nie mam. Wydaje mi się, że teoria spiskowa zniszczenia Azeroth nie jest ten... Tam, nie, znaczy nie widziałem... E, nie widziałem tego, co tam niedźwiedź e, robił. Niedźwiedź czasem ma takie swoje fantazje, takie, takie swoje fantazje lore. Kurde. Znaczy różnimy się pod względem teorii, jakie my mamy. Ja jestem bardziej tym gościem spokojnym i realistą, ale czasami, czasami niedźwiedź właśnie lubi tak walnąć taką super teorię. <laughs> Znaczy, znaczy nie, nie mówię, że może nie mieć racji, tak? Bo to wszystko może się zdarzyć. Aczkolwiek ja też będę robił film właśnie na temat e, akurat Old Godów, że następny, wydaje mi się, że następny dodatek na sto procent będzie dodatkiem, który będzie skupiony wokół Old Godów. Tak, tak mi się wydaje. Jeszcze w tym dodatku, zaznaczcie moje słowa, Mike, mark my words, tak się mówi po angielsku. W tym dodatku jeszcze będą jakieś akcenty związane ze starymi bogami. Będzie, będzie coś z Old Godami. Czy to cały patch poświęcony, czy jakieś tam kawałki, jakieś rzeczy, ale będzie coś z Old Godami. Jak to zrobi sobie z kota szalik. On se leży tak po prostu. On wygląda coraz bardziej jak zgon. On tak lubi sobie leżeć. Co tutaj nie ma tych kwiatków, kurde, ej. Nie mogę znaleźć żadnych kwiatków. Serio? Tak Foxflowery? Ciekawe ile Foxflowery w takim razie ten. Ale podobnie jest z Fiarnskagel. Też, też mało tego znajdowałem. Gdzie w przeciwieństwie na przykład Dreamleaf, które lecą z Val'sharah i Velthir... Jak to się tam nazywało? Athil, Athril. Ethril, Ethril. Ethrilów też dużo, dużo spotykałem. Może to jest ta część, której nie ma. Czy widziałem kiedyś niedźwiedzia? Nie, nigdy nie widziałem go.
Ale ponoć, ponoć jest niedźwiedziowo duży. Takie tylko słyszałem. Macki Bedo confirm, tak. Ja tutaj przypieczętowałbym tą macką na czacie, słuchajcie. Te moje słowa bym przypieczętował macką na czacie.
High Mountain stands.
Zaznaczcie to macką. Zobaczmy po drugiej stronie.
Beware the deep places.
No. Zawsze mówiłem, że będzie, ale mówili, nie, będzie Argus. Znaczy, teraz ten dodatek tak nabiera, znaczy, wiecie, tak... Um, no ten Legion zobaczymy, jak będzie się rozwijał, tak? Zobaczymy, jak będzie się rozwijał, bo na razie tak naprawdę Legion to tak, tak niewiele tego Legionu w tym Legionie jest. Może teraz dopiero, może później będzie więcej. Ale, ale jest parę takich rzeczy, parę takich smaczków, takich małych tycich, tycich rzeczy, które mówią, że będzie coś z Old Godami. I to nawet pod sam koniec Emerald Nightmare, sam w ogóle Emerald Nightmare to jest w ogóle Old God, to jest Old God all the way. Wiecie dlaczego? Bo Emerald Nightmare to jest nic innego jak e, twór N'Zotha. Najprawdopodobniej, więc e, tak naprawdę to, co dzieje się w Val'sharah, nie jest związane z Legionem, tylko to jest związane ze starymi bogami, więc mamy jedną całą krainę, w której akcja i to wszystko dzieje się właśnie... O kurde, tu mogłem sobie podlecieć, tam był ten jeden... Ten... No, macek jest dużo, słuchajcie, Nexos Macka. Jaką klasą polecam zacząć w Alliance? Wejdź sobie na mój, na mój film, który znajduje się na YouTubie, na dole masz mojego YouTube'a i tam na dole masz nic innego jak film, który nazywa się Najlepsza Klasa i warto posłuchać, bo będziesz miał na pewno szerszą perspektywę na to, co wybrać. Kurde, mało tych Foxflowerów jest, ej. Polecimy sobie w drugą stronę tutaj, zobaczymy. Tak, tutaj są jakieś takie polanki, zawsze mi się wydaje, że tutaj może coś być. Kot na nim leży? Tak, leży mi na barkach. On lubi sobie tak, tak leżeć. On jest żywy, spokojnie. Może wygląda jak nieżywy, ale jest żywy. Zapewniam was. Ech. Od czasu do czasu rusza rączkami, czy tam łapkami. Uff, muszę iść do tego fryzjera, masakra. Dobra, wejdźmy, zejdźmy sobie tutaj na dół. A jest, proszę bardzo. Foxflower. No, quest. No rzecz kurde, tego questa nigdy nie wydropię, ty. A to sobie ktoś łowi. To ktoś się nazywa Wanna. Co robisz? Dobra. Idziemy. Du, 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 du. Dobra, co sądzisz o Krasnoludzie Rogue'u i do którego levela jazda na mouncie? Znaczy od którego levela? Od którego levela jest? Od dwudziestego levela jest jazda na mouncie. sześćdziesięcioprocentowe, od czterdziestego stuprocentowe, czyli szybsze. Natomiast Krasnolud Rogue, wybierz to, co po prostu ci się podoba. Jeżeli podoba ci się Krasnolud Rogue jako class fantasy, no to jak najbardziej bierz.
Zetnij te włosy, włosy jak Kamrus. Zobaczymy, znaczy ja ostatnio miałem takie, takie nieco krótsze włosy. Myślę, żeby zrobić te, taki, tak jeszcze raz, taki, taki trochę cottage. Zaraz wam pokażę. Znaczy, bo ja miałem na, nawet, nawet krótkie włosy, takie wyglądałem jak człowiek, jak human. A zaraz wam postaram się pokazać ten materiał, w którym tak wyglądałem na normalnego człowieka. I coś takiego chcę zrobić, tylko może jeszcze bardziej grzywkę podciąć, bo grzywka to musi zostać. No słuchajcie, no grzywka to jest nic innego jak mój, mój trademark, tak jak Rock ma brodę i twoją starą na czole. Tak ja mam właśnie grzyweczkę. Gdzieś tutaj jest. To nie tutaj, to nie to. Gdzieś tu było w sumie. Boże, tu wyglądałem jak w ogóle jakiś obozowicz. Ale tu już na przykład miałem, miałem nieco krótsze włosy, widzicie? Tak w porównaniu do teraz.
Cześć moi drodzy, dzisiaj jestem Januszem Postoju. Aktualnie siedzę sobie w samochodzie, moim samochodzie oczywiście, i najprawdopodobniej będę tu siedział przez
No teraz to już mam, kurde, mega długie włosy. Ale, ale coś takiego będę chciał zrobić, tylko jeszcze, jeszcze krótsze. Od razu mówię. Viper, dziękuję bardzo, Viper. Witam gronie subskrybentów, cześć. Dobijemy, słuchajcie, zobaczcie, jeszcze dwa suby. Dwa suby i dwieście pięćdziesiąt będzie. dwieście pięćdziesiąt, nieźle. Tam na czole. <laughs> Może ze mnie kutas. Ale ze mnie kutas. Nythendra. Heroic Nythendra, co oni? Heroic Nythendra. Druga grupa robi Heroic Nythendrę bez nas. Jak oni zrobią ten... Jak druga grupa zrobi H C...
Let me show you how it's done.
Druga grupa robi ten, teraz tak zauważyłem. Jak to złodziej. Ja jestem złodziejem. Dobra, tutaj coś będzie. Tu powinno coś być, no. To jest idealny teren na ten. Napisałem na czacie, że jak druga grupa zrobi H C Nythendrę, to pierwsza grupa będzie siedzieć i wałkować bossa nawet przed resetem. No. A do odpowiedzi przyjdzie. No.
Dobra. Dobra. No to nic nie ma, kurde, come on. No masakra. siedemdziesiąt cztery, ale to szybko wipe'a zrobili. Na siedemdziesięciu czterech procentach, dwóch procentach. Nie, czterech. Um. <clears throat> Znaczy nie, mój opis, ja mówiłem, że tam wiele osób ten. Mój opis jest normalnie ten. Ja tam wziąłem od Mateusza ten opis normalnie. Znaczy wiecie, z jednej strony teoretycznie mógłbym zrobić swój, ale to niczym by się nie różnił. No mogę zrobić sobie adres, wpisać sobie adres amerykański i wpisać dokładnie. Jakby te opisy byłyby dokładnie takie same. Czy, czy bym go skopiował, czy bym go nie skopiował. Jak Mateusz się źle z tym czuje, to mogę przeprosić Mateusza i ten. Jeżeli Mateuszu tu jesteś na streamie, to przepraszam cię w takim razie, mogę zrobić swój opis, ale no mówię, no i tak zobaczycie, że ten opis nie będzie się różnił wiele. Więc tak, no jeżeli chodzi o jakieś tam adresy i tak dalej, proszę bardzo, drama. Jak, jak robimy dramę, to robimy dramę, no.
The Drogbar are assaulting Thunder Totem, and too many of my forces have been drawn off to engage with the Legion.
Dobra, zeskakujemy to w dół. Dobra.
Can you assist us, champion?
Proszę bardzo. Nie wiem, ja naprawdę nie, nie miałbym problemu, jeżeli ktoś by na przykład, jak ja bym zrobił pierwszy poradnik, ktoś by wziął ten opis po prostu ode mnie, to naprawdę miał to w dupie, bo i tak, i tak wiem, że ten opis tak by był taki sam i tak byłby taki sam. Więc naprawdę nie miałbym przeciwko, jeżeli ktoś z Jaroka, czy ktoś by zrobił też taki poradnik, czy Bonkol, czy, czy Mateusz by zrobili po mnie i wzięli ten, ten. Ale przeprosić mogę, no jeżeli to aż takie jest, kurde, ten, no to przepraszam, mogę to poprawić najwyżej i, i oficjalne przeprosiny na piśmie walnąć, no. Po fakcie najebał wyświetleń i teraz przeprasza. A czy, czy ja wiem, czy najebałem wyświetlenia? Raczej i tak bym zrobił taki poradnik, i tak bym zrobił taki poradnik, więc... I tak pewnie byłoby coś na zasadzie e, zrobiłeś... Znaczy było po, e, po Mateuszu zrobiłeś. E. Bonkol też zrobił z tego co wiem, po Mateuszu i... Proszę bardzo. Zresztą, wiecie, bardzo dużo osób teraz pisało do mnie i mówiło, ej stary Nexos, dzięki, że tam podałeś mi ten sposób i tak dalej. Jest dużo osób, które, uwaga, może was to zdziwić, ale nie ogląda Mateusza, i ogląda na przykład tylko mnie. I w drugą stronę. Więc, więc po prostu poinformowałem moich widzów, tak, że takie coś jest. A, High Mountain Clan Chest. A, to tutaj u góry jest ten Clan Chest. Okej. Dobra. Dun, dun, dun. Dobra. M K R cię dojedzie. <laughs> Wypadasz z Jaroka. To przeproś. Dobra, winny się tu, ale, ale co ja, znaczy ja nie mówię, że nie jestem winny. Znaczy ja w ogóle nie wiem, na czym wina polega. Po prostu wziąłem ten opis, rzeczywiście stwierdzając, że wiele innych streamerów też to zrobiło po prostu, tak? Nie ukrywałem tego, że to, znaczy wiecie, gorzej jakby było, jakbym mówił, nie, ja nie skopiowałem i teraz bym poszedł, zamienił. Wtedy drama, no ale kurde, no. Nie ma tych Foxflowerów. Autentycznie, nie mogę znaleźć tych Foxflowerów. U ciebie krótszy to twój obejrzałem. Znaczy zrobiłem szybciej po prostu to, bo... Um, nie wiem, po prostu ja tak czasem mam tak, czasem przedłużam, czasem skrócam, a akurat poradniki staram się szybciej. Ten walka o wyświetlenia. Mati mówi, że jestem leniwy? No dobra, no, no nie wiem, no może uznać, że jestem leniwy, no po prostu i tak poszedłem najniższą drogą oporu rzeczywiście, no mo może być lenistwo, ale teoretycznie jedyne co to trzeba, trzeba było tam zrobić, to tylko przekop ten, no mówię, no i tak to by tak samo wyglądało, no ale proszę bardzo, beka z tym opisem, no. Jeżeli robimy dramę, to robimy dramę, no ale mówię, dla mnie to nie jest jakaś duża rzecz, zwłaszcza powiem wam, jeszcze jakby zrobił to jakiś random, autentycznie jakby zrobił to jakiś random, taki kompletny ktoś, kogo nie znam, ale jeżeli gdzieś tam się znamy na Jaroku i od lat się znamy, no to myślę, że dla mnie, mówię, ja na, pe na pewno bym się nie przykleił do tego, że ktoś tam coś takiego zrobił. No kurde, tych Foxflowerów tutaj po prostu nie ma. Autentycznie. U góry High Mountain koło Murloków albo po lewej stronie tam, gdzie są demony. Po lewej stronie tam, gdzie są demony, tutaj mówisz. Ale tu ja widziałem też trochę u tych, tych. Dobra, spróbujemy tam. Po... O, jest jakiś Foxflower. Jest! O, ale zajebiście. Chodź tu do mnie, kwiateczku. Błagam, dropnij mi questa. No jak tak można? No gorzej niż z Mimironem. No <laughs> ja pieprzę, nie mogłem. Przyjacielski pojedynek w H S-ie? Nie, no to mi Mati mordę obije. Możemy zrobić przyjacielski pojedynek w WoWie. No to wtedy by się odwróciły trochę ten. Tu, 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 tu. Czy mam już Lisa Mounta? Nie, jeszcze, jeszcze nie mam Lisa Mounta. Jeszcze, jeszcze nie mam. Niestety nie pada mi, bo to pada z, w Suramarze macie questy po prostu, które... Oj, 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 gdzie jest tutaj? W Suramarze są questy, te wiecie, te takie questy, które są związane... Czekajcie, ten Foxflower, a może to nie leci z tego Foxfloweru, Unlearn, czekajcie, Foxflower. Quest, Foxflower Sample, tak, nie, to sample leci normalnie. Ten Felwort Sample to mam. A, i to muszę też zrobić jeszcze. Ej, no kurde, no przecież to nie dropi w ogóle. No kurde, normalnie Foxflower niczym Mimiron, coś w tym stylu. Garrisonie level herba. No w sumie można teoretycznie tam, tam, ten, no jakiś kurde tutaj. A nie ma dużo życia, nie ma gearów w sumie ten koleś, więc nie będę gościa gnębił, nie? Przejdziemy się tędy górą tutaj, o tędy, tu ponoć są jakieś. Hello, I'm from Brazil. <laughs> <laughs> Dobra. Idziesz Mythic Keystone level dwa. Uuu, Eye of Azshara? Ciekawe. Ciekawe, co ja zrobiłem. O Jezu. Można... Zobaczymy, bo możemy pójść na Mythic level dwa. To było spoko. What? Coś tam wisi? A nie, to jakiś mob. Bałem się. Dobra. Zobaczmy, mamy tutaj ten, mamy jakąś tutaj grupkę. Powoli. Na Mythic level dwa. Dobra. Tylko jakichś dobrych mam nadzieję, że dobiorą. Co robisz na trzysta subów? trzysta pompek, żeby kurde bicka trochę napompować. Du, du, du. Dobra. Mythic Keystone, Tanki Hill. Dobra, tutaj, no jak tutaj nie będzie, tu ja przelatywałem, to tu coś było. O jest, patrzcie, Foxflower. O, a nie, o a Boże, to High Mountain. Ah. No shit, jaki niefart, ej. Ty rzeczywiście te Foxflowery muszą być drogie na, na aukcji. Jeżeli, jeżeli w ten sposób wygląda zdobywanie Foxflowerów, to one muszą być drogie. Bo biegam po całej krainie i ani jeszcze prawie, kurde, nie znalazłem jednego jakiegoś sensownego miejsca, gdzie by jakoś tam więcej się pojawiało. No. Quest z Lisa wypadł mi z Wither Army Training. No ja właśnie robiłem też wszystkie Wither Army Training. O, jest, patrzcie. Jest Foxflower, proszę bardzo. Czyli tu jest jakieś miejsce w sumie z tymi. Mogę, zbieramy. Jest! Zrobione. dwadzieścia samples of fuck flower, no. Dobra, to teraz muszę jeszcze zebrać. Zebrać jeszcze muszę dziesięć tych, tych kwiatków. Jest niemożliwe. Czekajcie, aż sobie sprawdzę. Ja jestem głodny, kurde. Zaraz muszę rzeczywiście iść po kanapeczkę. Eee, ta, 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 Foxflower. Czyli to tutaj się dużo rzeczywiście spawnuje tych Foxflowerów. Mi każe jakoś iść tędy. A, dobra, czyli tu jest dużo tych Foxflowerów. Dobra, okej. Note to myself. No i musiał mnie, kurde, gnój dopaść. Dobra, spierdzielamy. Ukradłem tutaj to. Teraz uciekamy. Ej, tutaj jest dużo, rzeczywiście, dobra. Już wiem, gdzie widzę, jaki to jest farming route mniej więcej.
Może jeszcze tutaj wokół tego się coś znajdzie. Przebiegniem do, dookoła. Na Murloki iść plus serwer hop. W sumie można serwer hopować rzeczywiście. No ale dobra, znaczy nie mogę, bo i tak jestem w grupie w sumie tutaj, więc... Tu wokół tego jeziora jest dużo. Zajebiście. Szybko to sobie nabijmy. A, bo tu muszę tylko parę tych foxflowerów zdobyć. A, dobra, czyli nie muszę zebrać po prostu dziesięć tych, tylko muszę po prostu... Okej, czyli to sztuki, chodzi o sztuki wylutowane. Dobra. No to łatwo, no to zajebiście. Już tam parę tych foxflowerków już mam. Nawet sobie alchemię będę mógł później trochę, nawet Felwortha mam, więc... Kurde, będę chciał sobie flaski w końcu robić, będę mógł sprzedawać już na potęgę. Golda może sobie trochę coś zarobię przy okazji. Jak coś, to może jakiś poradniczek strzelę. No nie, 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 jest. <clears throat> Jeden poleciał. Ty, już mamy tego tanka i healera? O, żeż w mordę. No czekajcie chociaż, ja tu dokończę tego questa. Holy shit. Dobra. Poszło, mamy. Ja pierdzielę Majestic Elderhorn, co za koleś. Weź spierdzielaj ode mnie! Oddam tylko te questy. Koteł zaraz spadnie, no on się coraz... Ja mówię, on cały czas się tak obniża i obniża, on co, coraz bardziej spada, zobaczcie, on sobie tutaj wisi mi po prostu na ramieniu. Wygląda jak zdechły właśnie, ale on żyje, zapewniam was, że żyje. Another Doctor, dziękuję bardzo Another Doctor, witam w gronie subskrybentów, cześć! Siemanko. Jak to ma wymaksowane profesje na Rogalu? Jeszcze nie, ja dopiero zmieniłem profesję, wiesz? Dlatego teraz sobie powoli je nabijam. Proszę bardzo, Felworth, nauczyłem się.
Winds guide you wish to speak.
Foxflower się nauczyłem. Uczyć się powoli tych technik tutaj mam, zobaczcie. Na razie na plus jeden mam tutaj to porobione. Jeszcze teraz do alchemii muszę tu oddać.
I have exactly what you need.
Dobra, co tu mamy? Acquire skins of smolder fire water from furball, furball camp in Val'sharah. Bring them back to... Ja pierdzielę, żeby w ogóle zacząć tą alchemię tutaj robić. Czy ja mogę tutaj jakieś receptury kupić?
What are you looking for?
Przepraszam bardzo. O, są jakieś tutaj, zobaczcie. Already known. Tu mam jakiś potion odblokowany. A, requires dual chamber mixing flask. Shaldora. O! Aha, czyli to się uczę powoli tych flasków. Dobra, dwadzieścia jeden sekund.
Have a good one.
Weźmy się tego nauczmy tutaj. O Jezusie drogi, gdzie ja to mam? Gdzie mam tą recepturkę? Boże, czy ja jestem ślepy? Lecimy powoli, po kolei.
Ej, serio? Ja te recepturki nie widzę? Tu jest, dobra. Jest się tak, jak się zlewają te recepturki niektóre. Czego się ja nauczyłem? Draught, Draught of Magic, chug it. Healing Potion. Ale drogi, ja pierdolę, co to ma być? Draught of Magic, co to jest? Nie robię tego, nie wiem, co to jest. Sum... Dobra, poprosiłbym sumonika. Zrypałem w sumie. Bo to jest Eye of Azshara w sumie, dobra, okej.